Dzień dobry widzowie, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałbym odpowiedzieć Wam na pytanie, czy warto kupować przepustkę, gdy ona już jest czternaście dni na rynku. Można ją sobie kupić, zdobądź przepustkę i macie przepustkę za sześćdziesiąt jeden złotych. Chciałbym Wam pokazać, jak po tygodniu wygląda market Steam. Pewnie, pewnie większość z Was wie, jak już wygląda i czy warto, ale jeśli Ty zastanawiasz się nad zakupem jej, to postaram się odpowiedzieć, czy jest sens i jeśli nie, jeśli nie, dlatego chciałbym, żebyś obejrzał to do końca. Jeśli nie, to chciałbym Ci zaproponować ciekawą alternatywę, byś oszczędził sobie nerwów, czasu, wbijania tej przepustki i mam nadzieję, że Ci pomogę po prostu. Więc zapraszam Cię serdecznie na Market Steam, oglądaj dalej, a my lecimy na market, tak jak wcześniej wspomniałem. I jesteśmy na markecie. Jak możemy zobaczyć, skrzynia galerii na pierwszym miejscu. Mamy Digla naszego, który miał być limitowany, ale posłuchaj, jest tych Digli, żeby Ci nie skłamać, sto dwadzieścia siedem tysięcy sztuk na całym świecie. Miał go to hmm, czynić limitowanym Diglem, ciężko dostępnym, przez co idzie w sumie drogim itemem. Okazuje się, że lekkie zużycie, czyli najlepszy stan, który jest na rynku obecnie, wynosi jego cena dwadzieścia osiem złotych. Przypomnę Ci, że Deagle kosztuje jakby w grze dwadzieścia pięć gwiazdek, a kupując przepustkę dostajesz maksymalnie czterdzieści gwiazdek, a w zasadzie maksymalną ilość, którą możesz zdobyć, to jest czterdzieści gwiazdek na przepustkę, czyli więcej niż połowa. Czyli biorąc pod uwagę to, żeby jakoś Ci się to zwróciło, Deagle musiałby kosztować załóżmy trzydzieści pięć złotych, a najlepiej więcej. Bo pamiętaj, że na Steamie jeszcze dochodzi podatek dwanaście bądź trzynaście, ale chyba dwanaście procent, jak się nie mylę. Skrzynia galerii osiemdziesiąt jeden tysięcy na rynku już jest i kosztuje cztery szesnaście. Pójdźmy sobie dalej. Oczywiście są jakieś to skiny, które rzadziej wylatują i chodzą po dwieście złotych. No ja wydałem trzysta sześćdziesiąt sześć złotych i co mi najlepsze dropło, to jest ten odlewany kałach, ta przywieszka za pięćdziesiąt pięć złotych. Czyli sprzedam ją jakoś za czterdzieści osiem, dziewięć złotych plus minus. Oczywiście teraz tak szybko kalkulując sobie w głowie. Odpowiadając na pytanie, które sobie zadałem, drogi widzu, czy jest sens? Uważam, że nie. A jaka jest moja alternatywa dla ciebie?
Chciałbym, abyś sobie poczekał, na spokojnie poczekał, bo te trade bany jeszcze, co ludzie mają, schodzą, więc te skrzyneczki będą raczej dochodzić. Tutaj liczba będzie się zmieniać raczej ku górze. Tym samym cena będzie spadać. Więc to uważam, że będzie dobry moment dla Ciebie, abyś mógł sobie zakupić po niskiej cenie dosyć dużo, poczekać chwilę, aż tych skrzyneczek będzie coraz mniej. Też nie wiadomo, jak będzie się zachowywał właśnie, mm, yy, zachowywała się ta przepustka z biegiem czasu, kiedy ona się kończy, kiedy będzie prawdopodobnie jakaś rotacja w skinach, będą się zmieniać. Nie wiadomo tego, nie ma żadnej informacji od strony Valve, kiedy to ma się zmienić, kiedy nowe skiny będą wchodzić do gry. Tego nie ma, dlatego chciałbym, abyś zrobił tak, jak prawdopodobnie ci powiem i uwierz, że wyjdziesz na tym nieźle. Mianowicie poczekaj sobie, aż wszystkie skiny, które są w tej zbrojowni, stanieją, a duża szansa jest, że po prostu będą warte tyle co nic. Głównie chciałbym, żebyś się skupił na prawdopodobnie skrzyneczce, jakichś przywieszkach, bo mogą się zachować tak jak pacze. Tak, pacze? Dobrze chyba mówię. Naszywki na agentów, bo jak wychodziły też były drogie, potem staniały i mogłeś sobie w fajnych pieniążkach je zakupić. Dzisiaj też zbierają na wartości swoją drogą, ale chciałbym, żebyś skupił swoją uwagę na skrzyneczce, bo to jest najbezpieczny ruch, najbardziej bezpieczny ruch. Doładuj sobie stówkę, nakupuj sobie z dwadzieścia trzydzieści skrzynek po niższej cenie. Ja bym na twoim miejscu poczekał do jakichś czterech złotych, trzy dziewięćdziesiąt. O, nawet widzisz, staniała, cztery piętnaście już jest, bo ludzie, tak jak mówię, chcą pozbyć się tej skrzynki jak najszybciej. A później jak ci zostanie troszkę pieniążków, możesz zaryzykować i kupić sobie Digla. Możesz sobie zakupić, bo uważam, że cena też będzie w granicach dwudziestu złotych, na pewno musi być. I jakąś przywieszkę, która również prawdopodobnie będzie tania. Dlatego odpowiadając na twoją, na twoje pytanie i moje również, uważam, że nie ma sensu kupować e, karnetu przepustki dwa tygodnie po wyjściu. Dlatego doładuj sobie konto za stówkę, możesz nawet i za mniej, bądź za równe sześćdziesiąt złotych, tak jak ma yy, równą wartość po prostu przepustki. I doładuj sobie, zakup sobie pewne itemy, nie będziesz musiał się denerwować, że nic nie leci, tylko będziesz miał pewne itemki.
To, co kupisz, to dostaniesz. Więc taka jest moja propozycja dla Ciebie, żebyś poczekał, doładuj i zakup sobie. Jak widzisz, skrzyneczka za cztery piętnaście poszła. Nie ma jej już na rynku. A Ci serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Jeśli Ci się spodobało, zostaw łapeczkę, suba, żeby Ci nie minęły następne filmy. I co widzowie, ja uciekam na live'a, odpalam na Twitchu dla moich cudownych widzów. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli masz ochotę, to również padaj. Ja się z wami żegnam. To są moje tylko i wyłącznie przypuszczenia, co ja bym zrobił. Tak jak mówię, ja wydałem trzysta sześćdziesiąt sześć złotych widzowie i nic mi nie poleciało. Nauczony doświadczeniem raczej bym poczekał i sobie teraz za te trzysta sześćdziesiąt sześć złotych nakupował prawdopodobnie jakieś breloki i jakiegoś fajnego skina z wybranej kolekcji. Dziękuję wam za oglądanie. Do następnego. Trzymajcie się i hej!